Dzisiejszym gościem naszego śniadania jest kandydat na prezydenta Artur Gerula. Komitetu Wyborczego Wyborców Przeserca popierają Asterixa. Panie Arturze, od 6 lat rozpoznawalny jest pan w Przemyślu jako osoba, która organizuje różne happeningi, różne protesty podczas imprez. Czy uważa pan, że takim zachowaniem swoim jest pan wzorem do naśladowania dla młodych ludzi?
Myślę, że tak, bo po prostu tworzę jakby zupełnie inny biegun, od którego można by było zacząć wszystko od nowa. Nie? Co jakiś czas pojawiają się ludzie, którzy zmieniają rzeczywistość. To może być, mówi się, że kropla można przepełnić, prawda, wiadro i nastąpi ulewa. W zależności od tego, jak inni pozostali członkowie społeczności są otwarci i na jakim poziomie istnieją. Przeważnie wszyscy są w takim wąskim kanale, prawda, uformowanym przez oficjalne media i oficjalne informacje. Mały dostęp ciągle do internetu jednak nie pozwala ogarnąć rzeczywistości takiej, jak ona jest. Przeważnie się nikt nawet nie zastanawia w gonitwie, prawda, tej codziennej, co się wokół niego dzieje. On musi dojść na czas, on musi się śpieszyć, on musi być pierwszy, prawda, nie? I to wyklucza moim zdaniem po prostu coś takiego jak człowieczeństwo z naszego życia, które ja rozumiem przez współpracowanie bardziej, opiekowanie się tymi, którzy najbardziej potrzebują. Bo wie pani redaktor, po prostu każdy człowiek normalny generalnie chce się podzielić swoją pracą z innymi. Chciałby współuczestniczyć z tym. Mało jest ludzi, którzy myślą sobie, a niech oni tam zasuwają, a ja zgarnę. Ich jest mało, ale są bardzo zdecydowani, są w strukturach, które już od wieków trwają, jak prawda, i ten nasz świat po prostu trzymają mocno. Natomiast powinno patrzeć już inaczej. Ja się w poprzednim systemie urodziłem i po prostu tam nie było sprzeczności, jeśli chodzi o ten przekaz duchowy taki ze strony partii, że tak powiem, prawda? Tego, czego nas uczono, w jaki sposób należy szanować innych. Ja jestem pokoleniem, które się wychowywało na niewidzialnej ręce, które przyprowadzało babcię przez ulicę, żeby usłyszeć choćby dziękuję i było w ogóle zadowolonym, że może pomóc w ten sposób. I nagle to się skończyło. Pod pretekstem jakby czegoś lepszego, prawda, zysku jednych przy dużej stracie innych. Te wszystkie naturalne więzi, do których tak wszyscy byli przyzwyczajeni, uważali je za coś porządnego. Proszę nie zapominać, że komuna tak za bardzo ludzi nie zniszczyła tak de facto. To byli ludzie z poprzedniego okresu, którzy wychowali swoje dzieci właśnie na takich wartościach, jak wzajemny szacunek, jak współpraca, jak pomoc. Taka miała być Polska, prawda? Miała być po prostu Polską nas wszystkich, a nie Polską elit i szamba, że tak powiem. To jest, niedawno miałem kontakt zapoznać się z pewnym jakby takim zdjęciem, które umieścił jeden z kandydatów bodajże chyba na radnego, a na pewno członek Nowej Prawicy, pan Jan Witkiewicz bodajże, tak?
Pokazał zdjęcie Singapuru, taki wycinek, miasto szkło wyglądało tak jak jakiś przepiękny lotos i tam, że jak to wspaniale w tym miejscu 800 miliardów jakichś zysków, już dokładnie nie pamiętam, ale że duże kwoty, jeżeli chcemy, to powinniśmy właśnie pójść jakby w stronę tej dalszej liberalizacji, można powiedzieć coraz mniejszej kontroli nad tym sektorem prywatnym, prawda? Ale ja wpisałem sobie zaraz w internet napis po prostu slumsy Singapuru i okazało się, że ten piękny kwiat stoi w morzu, w oceanie slumsów, bidy totalnej, prawda? I od razu było widać, jak te pieniądze zostały wyssane w to miejsce i ci uśmiechnięci w limuzynach i ci biedni zasuwający po kilkanaście godzin dziennie, żeby w ogóle przeżyć do następnego dnia. I czy taki model w ogóle nam odpowiada, czy my chcemy iść w tą stronę? Ja uważam, że nie, dlatego postanowiłem odkręcać to, bo mi taka rzeczywistość nie odpowiada. Uważam, że na dzisiejszym poziomie technologii jesteśmy w stanie każdemu dać tą podstawę, żeby mógł się rozwijać, żeby mógł żyć zdrowo również, niekoniecznie jedząc przetwarzane, konserwowane rzeczy, prawda? A resztę co z tym zrobi? Proszę bardzo, jeżeli otoczenie będzie właściwe, jeżeli my, ci mądrzejsi, będziemy tworzyć właściwy klimat, to myślę, że to będzie szło w dobrą stronę. Świat już jest zmęczony, nie chcemy wojen, które wyglądają raczej na jakąś redukcję populacji, prawda? Na jakiś taki czynnik depopulacyjny. Opowiadam się bajki, że jesteśmy inni, gdzie każdy szef w każdym miejscu mniej więcej jest podobny, ma swoją żonę, ma swoje dzieci, musi też zasuwać, żeby tam jacyś goście limuzynami jeździli i wmawia mu się od czasu do czasu, że to na przykład Rosja, czy tam ktoś inny napada, coś robi. A generalnie wygląda na to, że to jest jedno wielkie globalne oszustwo, w którym my uczestniczymy. Powinniśmy się właśnie przeciwstawić, bo już za naszą granicą to się dzieje. Kto wie, czy ktoś nie wpadnie na głowę, że u Polaczków nie było dawno wojny, 70 lat czy tam 80 minęło, no to rozpędźmy jeszcze jedno, jest ich za dużo, chcą więcej na przykład pieniążków, prawda, jeszcze bardziej, a my im nie chcemy dać. No widać, narody Europy wymierają. To się już zaczęło chyba z 20, pamiętam, czy 25 lat temu. Wszyscy mówili, że wymierają Niemcy, wymierają Francuzi, no bo skądś jest to miejsce tam, prawda, dla Rosjan, Ukraińców, Polaków, Turków, Marokańczyków i całego świata i tam znajdują miejsce, dostają jeszcze odpowiednie fundusze, żeby utrzymywać swoje rodziny i wszyscy tam żyją. Co się dzieje, prawda? Nas jest coraz mniej. Przypuszcza się, że do roku 2050 poniżej 25 milionów zostaniemy zredukowani. Skąd ten proces redukcji? Dlaczego kobiety polskie mają problem z zajściem w ciążę, prawda?
Ale może zajmijmy się problemami naszego Przemyśla, dobrze?
No, o cześć. Ale okej.
A nie całej Europy.
No, nie, to już przestało się liczyć. W świecie globalnej wioski po prostu jesteśmy wszyscy połączeni. To są problemy całego świata. Jest po prostu elita, która nie ogarnia, nie chce ogarnąć. Wydaje się, że będziemy się rozmnażać jak robaki, jeżeli będziemy mieli względny dobrobyt, jeżeli kobiety przechodzące na emeryturę nie będą się musiały martwić o lekarstwa, o to, że nie mają zębów, że muszą sobie zrobić, nie będą musiały na to czekać. Zamiast w wojny, w karabiny, w te, angażujemy się w co innego.
Ideały piękne, ale właśnie jak to zrobić?
No. Właśnie tak.
Jaki ma pan pomysł na to, bo mówi pan, żeby ludziom dać, ale skądś trzeba wziąć, żeby dać?
Przepraszam, przyłączając się do Asterixa. No. Rozumiem. To znaczy w zasadzie wszystko jest. Ten świat ma swój potencjał. Niestety pewne osoby skonstruowały grę, w której wychodzi na to, że my mamy się tej grze podporządkować i nie mamy mieć, a oni mają mieć wszystko. To jest kwestia, wszystko co się dzieje wokół nas wychodzi z ludzkiej głowy.
Tam powstaje to, co nas otacza, też wyszło z czyjejś głowy. Gdzieś tam kiedyś się ciągnie, prawda? A więc my możemy, a rzeczywistość podąża, czyli za myślami. I teraz każdy z nas, przyszedł ten czas, uważam, każdy z nas w własnym sercu powinien się zapytać, czego tak naprawdę chce. I łapać takich ludzi, którzy mają podobne poglądy i się przyłączać bez względu na to, czy jest wojskowym, policjantem, czy kimkolwiek. Tu chodzi o nasze życie, tu chodzi o życie naszych dzieci, tu chodzi o życie dzieci każdego z nas, prawda? To już jest globalny problem. To nie jest problem tylko miasta Przemyśla. Takie same problemy mają inne miasta podobne w każdym miejscu na świecie. Te same. Także to już przestało się liczyć, czy to Polska, czy to Przemyśl. To jest nasz wspólny problem, że świat idzie w złą stronę i za chwilę możemy mieć trzecią wojnę światową, do której elity światowe się przygotowują od lat. To, co się dzieje na Ukrainie, nie jest nagłym tamtym. To jest wiadomo, każdy, kto się zajmuje, bada, czyta. Okazuje się, że ten świat polityki, służb specjalnych i tego wszystkiego jest bardzo zorganizowany i on po prostu tak tym wszystkim miesza. No, to jest oczywiste już. Musimy się zdziwić.
Mieliśmy się skupić na Przemyślu.
Okej, przepraszam.
Mieliśmy się skupić na Przemyślu.
Dobrze.
Jakie pan ma pomysły właśnie na rozwój naszego miasta?
Okej.
Na to, żeby ci ludzie mieli pracę i mieli gdzie, mieli jak, w jaki sposób spokojnie żyć na takim poziomie, jak pan pokazuje świetne plany.
Rozumiem. Okej. Więc ja mam generalnie do zaproponowania mieszkańcom nie tylko Przemyśla, ale też i całego świata taki autorski program. Znaczy, obserwując, żyjąc połowę życia w jednym systemie i w drugim, doszedłem do wniosku, że można to połączyć. Więc nazwałbym ten system tak troszeczkę prowokacyjnie systemem Kocha, czyli połączenie pewnych zasad z komunizmu z pewnymi zasadami z kapitalizmu. Bogaćmy się na maksa, prawda? I jak to możemy robić w takim Przemyślu, już tłumaczę. Więc na przykład od lat wszyscy kandydaci ciągle mówią o tym, że należałoby tu ściągać turystów, ale de facto nic w tą stronę nie jest zrobione. No w tej chwili być może te ostatnie przedwyborcze posunięcia pana prezydenta upiększyły miasto, ale to powinno było być zrobione 12 lat temu. To miasto już tak powinno było przyciągać jakby do siebie ludzi właśnie tym pięknem. To jest 12 lat, można powiedzieć, straconych. Prawda? Więc kontynuowałbym to dalej. Więcej imprez bym tutaj organizował generalnie. Wycofałbym też po prostu, wykorzystałbym San na przykład bardziej. To nie wiem, czy pani pamięta, ale kiedyś po prostu nad Sanem chodzili lodziarze, to były tłumy. Była plaża, jakby się gdzieś czuło nad morzem, jakby człowiek był, prawda? Chciałbym, żeby wróciły te czasy. Niech tam mamy mają fajne, przeźroczyste baseny do swoich dzieci, niech usiądą, niech ktoś stanie przy tym po złotówce zarobi, czy tam po ileś, będzie pilnował te dzieci, na przykład jakiś taki ratownik czy ktoś, nie? Niech to tam odżyje, niech będzie jakaś fajna muzyka, niech to się stanie taką rzeczywiście mekką ten Przemyśl kulturalną, niech tu przyjeżdżają ludzie, żeby się tu dobrze czuć. Niech to będzie po co przyjechać, niech to nie będzie zespół, który przyjedzie, zagra stare, odkurzone przeboje, prawda? Tylko niech to będzie coś aktualnego. Ten świat aż tętni życiem, tętni wspaniałymi po prostu atrakcjami, tylko my ich ciągle jeszcze tutaj nie zauważamy. Właśnie chciałbym to zmienić, chciałbym pójść w inną stronę, nie przyciągać tych już znanych, tylko otwierać się na tych nieznanych, kultury słowiańskie wszystkie tutaj propagować, prawda? To są genialne rzeczy, których my nie znamy, nie widzimy, zostaliśmy odcięci od swoich tych słowiańskich korzeni. Chciałbym to przywrócić. To jest jeden taki patent na przykład, żeby Wykorzystanie tego Sanu. Więcej zawodów dla młodzieży. Dlaczego tu po Sanie długie łodzie, na przykład w Zasanie Przemyśl, tylko przyciąganie beczki z piwem? Można się w to bawić, nie? Ale niech to ma jakiś sens większy, głębszy. Niech to będzie fajna sportowa rywalizacja. Niech to będą kibice Przodani, niech to będą kibice Polonii. To też mam głęboko na sercu, bo jestem wychowany jakby przez... Ale nie mówmy o tym może, bo to dłuższy temat. Coś takiego. Wróciłbym też do otworzenia szkoły tutaj rolniczej w Przemyślu, prawda? Nawet nadałbym jej wyższy charakter, czyli chciałbym, żeby to była wyższa szkoła rolnicza. Uważam, że świat będzie podążał w stronę samowystarczalności. Jest zbyt kosztowne, zbyt niezdrowe przewożenie pokarmów na duże odległości. Naraża to wielu ludzi na utratę życia, prawda? Te tiry słynne, osławione. Zupełnie choćby jeden człowiek miał zginąć z tego powodu, to jest bez sensu, nie? Uważam, że transport powinien polegać na transporcie kolejowym bardziej, dowożeniem i wolnymi takim przestrzeniami przewożeniem, prawda? Nie krępować tutaj ruchu. Natomiast ci ludzie, którzy muszą wozić towar, żeby zjeść, niech przejdą właśnie w tym systemie Koka do zajmowania się swoimi uprawami. Rozmawiałem z wieloma ludźmi, każdy chciałby mieć domek, mieć tyle tam, żeby mógł z tego wyżyć, chętnie tak jak z prądem, prawda, który można wyprodukować u siebie, oddałby część żywności na system. Natomiast ci najbardziej uzdolnieni, ci kreatywni, oni mogą jeździć limuzynami. Jeżeli mają potrzebę mieć toalety ze złota, proszę bardzo, nie? Ale nie można odbierać jakby ludziom tej podstawy, tego człowieczeństwa, tej godności ludzkiej. A tu ten system to zabiera. Więc siedźmy w domu, zajmujmy się sobą, dbajmy o swój najbliższy ogródek, prowadźmy interesy małe, nie? Ale coś musi nas wszystkich łączyć, wychodzę z założenia. I myślę, że tym, co nas łączy, to jest właśnie ziemia, prawda? Z tego prochu powstajemy i w ten proch się zamieniamy. Nauczmy się rozmawiać z tą ziemią. Dlaczego? Przecież gdyby nastąpił jakiś kataklizm, nie mielibyśmy pojęcia w ogóle, jak przetrwać. Może kilka osób. A to są najważniejsze rzeczy. Skupmy się wreszcie na tym, kim naprawdę jesteśmy. Przybywamy skąd? Z kosmosu, stworzył nas Bóg. O co chodzi? Co nam w sercu gra? Czy po prostu chcemy to ogarnąć i stworzyć coś fajnego? To jest problem całego świata. Wszędzie niech ludzie sobie ogarniają swoje własne przestrzenie. Niech robią tak, żeby było dla nich jak najkorzystniej. To nie jest powiedziane, że jeżeli będą korzystnie, dużo wolnego czasu, to ja zacznę płodzić dzieci nachalnie. To jest bez sensu, nie? Każdy raczej chciałby się rozwijać, zwłaszcza w dzisiejszych czasach. Teraz na przykład prezydent ustawił w jednym tam bodajże miejscu te urządzenia do ćwiczenia pod parkiem. Jest ogromne zainteresowanie, zarówno dzieci, jak i dorosłych. Każdy na to wchodzi, i dziadkowie po prostu, i wszyscy chcą to mieć. Każdy chce mieć to na swoim osiedlu, dlaczego tego nie ma? Więc właśnie w tą stronę, poprawa zdrowia, więcej czasu dla nas i wszystkie działania chciałbym w tą stronę popychać. Dlaczego nie? Dlaczego nie mamy się potraktować jako załoga statku kosmicznego, którym de facto jesteśmy, taką arką, która mknie przez kosmos, a my tutaj po prostu skaczemy sobie do gardeł, niszczymy to środowisko, pszczoły wymierają. O co chodzi? Dlaczego mamy w tym uczestniczyć?
Naprawianie tego wszystkiego to jest mój program. Mówienie o tym i pokazywanie tych wszystkich dziwnych błędów, nie, tych paradoksów, to jest mój program. Wychodzenie z tego to jest mój program. Każdy to potrafi, jak go coś boli, to usuwa rękę, a nam każą się tą rękę trzymać do tego bólu, pchać dalej. Dlaczego? Dlaczego mamy w głowie tak? Tam gdzieś w środku możemy przestawić, zrobić pstryczek i stać się na nowo, próbować już tworzyć tą nową przestrzeń. To jest chyba w nas tak od Boga, można powiedzieć, od czegoś większego. Bądźmy tym czymś większym, wreszcie określmy, kim jesteśmy. Czy uczestniczymy, wycofując się, czy jednak nie, już przemy, choćby samo myślenie o tym zmienia rzeczywistość. Już sam program, to jest wszystko wibracja, to jest wszystko energia po prostu. Co myślimy, jak działamy, idzie pani niezadowolona, już wszyscy to widzą. Idzie pani rozpromieniona, każdemu to siada, prawda? To są proste rzeczy, które nam wydarto z naszych serc, zamienia się nas w roboty, mamy sobie skaczeć do gardeł, żeby osiągnąć, żeby przetrwać. Gdzie ta ziemia jest tak bogata, że mogłaby każdego. Przecież futuryści różni mówią, że nawet 40 miliardów jest spokojnie, gdyby wykorzystać ją właściwie. Nie? Czego się mamy tym nie zajmować? Czego się nie mamy zajmować sobą, tylko gromadzeniem bogactw poszczególnych ludzi, którzy mają nas za nic. I jeszcze nas szczepią nie wiadomo czym i rozsypują coś nad nami w atmosferze od wielu lat, prawda? I właśnie o tym chcę mówić. To jest mój program, temu się chcę przeciwstawić, nie? Do tej pory nikt tego nie robił tutaj w Przemyślu. Wszyscy są ustawieni właśnie w taki sposób. Ale przepraszam, że znowu rozgadałem.
Właśnie, pytałam o to, czy aktualnie gdzieś pan pracuje.
No. Tak.
Nie pracuje pan. Czy ma pan jakieś doświadczenie w zarządzaniu? Czy uważa pan, że jest pan osobą?
Aha, dobrze, rozumiem. Przez wiele lat pracowałem w szkołach. Pracowałem z dziećmi od przedszkoli do uczniów szkół pomaturalnych. Prowadziłem z nimi zajęcia, nigdy nie miałem żadnych problemów. Ja jestem właśnie taką osobą, która potrafi nawiązywać kontakty z ludźmi i szybko dochodzić do sedna i zmieniać nawet ich bardzo, że później mi to mówią, że ich to bardzo zmieniło, nie? Że zaczęli żyć po prostu w inny sposób. I myślę, że to jest właśnie, ja jestem w tym dobry. Ja jestem w tym dobry, żeby przyciągać fajnych ludzi, już otwartych, już z tego nowego świata, którzy są, którzy już chcą żyć inaczej, choćby ten właściciel firmy Virgin, prawda, poważna osoba. To jest już nowe pokolenie, to jest pokolenie to post-hippie tych dzieci, tych, którzy zatrzymali wojnę w Wietnamie, prawda, i sprzeciwiali się, po prostu wyszli na ulicę, mieli tą odwagę i zrobili coś takiego. I nam tej odwagi brakuje, tego zrozumienia. I to jest właśnie to. Ja tym, że tak powiem, dysponuję. To jest mój atut, prawda? Natomiast wokół siebie zgromadzić ludzi, którzy są dobrymi ekonomistami, chociaż teraz znowu cały świat chce zmienić ekonomię. Bardziej się mówi o bankach takich municypalnych, miejskich, nie nastawionych na zysk, tylko nastawionych na rozwój. Niech zysk będzie widoczny, a nie w kieszeni jako cyferki u kogoś tam, prawda, i jego limuzyny w jego tam ranczo. No. Bez sensu, jakim kosztem? Kto dał im takie prawo w ogóle tym ludziom? No.
No, kandydat, wydaje mi się, że właśnie powinien sam się czuć i być osobą odpowiedzialną.
No. Tak.
Czy Pan sam o sobie. Uważa pan, że jest pan osobą odpowiedzialną i może pan zapewnić komuś bezpieczeństwo?
No. No oczywiście, że tak. Dlaczego by nie? Do tej pory, da pani kiedyś taki przykład, kiedyś taki przypadek miałem. Po prostu pływałem dosyć długo, jeszcze kiedyś na AWF studiowałem, pływałem sobie dosyć długo w Sanie. I już to pod koniec tego pływania zacząłem spływać wzdłuż Sanu i nagle zobaczyłem, że przede mną się dwóch chłopaków topi, dwóch równocześnie. I musiałem szybko decydować, bo byłem mocno już zmęczony po tej godzinie, czy ratować ich, czy nie ratować. No i po prostu w błysku rzuciłem się, wyciągnąłem najpierw jednego, drugi już szedł do wody, poszedłem za nim, wyciągnąłem drugiego, więc do tej pory w bloku moi najbliżsi sąsiedzi też znają mnie z tego, że z czym do mnie przyjdą, jeżeli tylko mogę poprosić, to mogę pomóc, to pomagam, nie? Ewentualnie kieruję. Więc myślę, że tak, że jestem osobą odpowiedzialną, która jeżeli się czegoś podejmuje, na przykład ta sprawa tych pomierników chemicznych, które paruje nam ciecz w mieszkaniach, która powinna być przechowywana w szczelnie zamkniętych pojemnikach, w wysokich magazynach z dobrą wentylacją, w niskich temperaturach. Tymczasem paruje to ludziom na kaloryferach przez cały rok. Więc o co chodzi? Skoro tu jest takie obostrzenie, a to nagle ktoś coś takiego daje, pozbywa się trefnego towaru, to właśnie tą sprawę też załatwiłem i też byłem na początku właśnie uważany za osobę niepoważną, że w ogóle się pojawiłem z taką, ale to są fakty. Wszyscy dziennikarze wszystkich pism tutaj potwierdzili, zaczęli o tym pisać, uznali to jakby moją argumentację, prawda? I to, co im tam przedstawiłem. Sprawa zakończyła się wymianą tych pomierników i tam jeszcze była jeszcze jedna ciekawa rzecz, że podszedł do mnie taki znajomy policjant, którego znam z czasów jeszcze ćwiczyliśmy karate i on mówi: słuchaj stary, założyliśmy wspólnotę samorządową, wycofaliśmy się w ogóle z tych wszystkich pomierników i płacimy dużo mniej. Bo już nie mamy firmy, która nas obsługuje, nie płacimy za żadne urządzenie, podzieliliśmy sobie to tak, jak było kiedyś, od metrów po prostu każdy płaci, nie? Ile ma. I od razu nagle zaczęły się pieniądze pojawiać na piwniczkę, którą ładnie sobie wyłożyli, niektórzy to mają tam lepiej niż niektórzy w łazienkach, no tyle pani powiem. Także to jest taka dosyć ciekawa historia. No myślę, że tak, myślę, że tak. Myślę, że już jestem na tym poziomie, że się nie nastawiam na gromadzenie, prawda? Tylko właśnie widzę siebie i innych jako jakąś wspólnotę. Ja się chcę tu czuć dobrze, ja chcę, żeby tu były fajne imprezy, ja chcę, żeby tu ludzie chodzili uśmiechnięci, prawda? Żeby się coś działo. Rozwijajmy się. Mnie już nudzi mierność taka po prostu i nie robienie niczego jakby, prawda? Nawet nie myślenie zupełnie, tylko podążanie jakimiś kolejnami przez kogoś, nie wiadomo po co wydrążonymi, prowadzącymi nas do upadku tak na dobrą sprawę. I myślę, że tak, no.
Tak, ale jeżeli samymi ideami nie można żyć, jeżeli właśnie
Nie, to wszystko jest ideą. Przed nami są idee. No.
normalne życie prowadzi do tego, no niestety, jeżeli ma się dzieci, rodziny, trzeba im zapewnić byt, więc potrzebujemy pracy.
To nie jest normalne życie. Tak, tak. No, trzeba. Wróćmy do systemu Kocha, stwórzmy możliwość zamieszkania. Dlaczego te starsze osoby muszą tak marnie żyć? Dlaczego nie można im małych domków wybudować, tak jak buduje tam... W Indiach teraz budują dla biednych domki. Głównym jakby elementem tym użytym do wybudowy domku jest po prostu Ziemia, w którym ten domku ma powstać. Ładuje się do jakichś tam worków, dodaje odrobinę cementu i robi się po prostu fajne domy i oni tam zaczynają żyć, mają swoje ogródki, zaczynają dbać o siebie. Dlaczego trzeba uruchomić całą serię pomocy społecznej, która przejada 2/3 tego, co ma iść dla tych ludzi, prawda? I sami utrzymują swoje rodziny, myślą, że robią coś dobrego, ale tak naprawdę są zdrowi, a tym jeszcze biednym, którzy potrzebują tej pomocy, odbierają generalnie. Niech każdy zajmie się własnym ogródkiem po prostu. A ci, co są młodsi, niech pomogą tym starszym. To już nie są, to my żyjemy według idei obecnie i to jest niby ta norma, ta prawda, że jeden drugiemu ma zabrać i koniec. Nieważne, kobieto, co mnie to obchodzi, że ty stara chora, że masz 400, 500, 600 zł renty, że pracowałaś całe życie, do widzenia, mnie to nie interesuje. No to ja nie mogę w takim, uważam, świecie żyć i każdy człowiek powinien już mieć dość i powinien zacząć myśleć inaczej. To teraz to jest walka idei. Walka idei w naszej głowie, naszej, to czy uwierzyć w Matrix, w którym jesteśmy, czy po prostu zaprzeczyć mu i wyciągnąć to, co z serca mamy najlepsze. To jest to, nic innego. My ciągle jesteśmy przywiązani do pewnego schematu myślowego, który nas tam porywa i my tam za chwilę główka nam się kręci, prawda? I już myślimy, że to jest tak. Normą jest to, uważam, i czymś dobrym, jeżeli człowiek człowiekowi pomaga. I tak byłem wychowany, tak byłem nauczony, tak byłem przez Orlika Przemyskiego, mojego dziadka wychowany, przez tą starą jeszcze kadrę. O co chodzi, o co kaman? Dlaczego jest coraz gorzej zamiast być coraz lepiej? To nie tego mnie uczyli, więc wychodzę, nowa idea właśnie i chcę ją wprowadzić. Myślę, że jestem do tego upoważniony jak najbardziej przez całą moją historię życiową, przez ten postęp, jaki dokonałem i chcę się tym podzielić, nie? Chcę być potrzebny tej społeczności w sposób, w którym ja się czuję najlepiej. Tak jak ja uważam, że najlepiej zafunkcjonuje i myślę, że to jest ten poziom. Znam wszystkich ludzi, którzy startują. Wiem, z obecnym prezydentem rozmawiałem co najmniej ze 3 czy 4 razy. Za każdym razem mówił mi, im dłużej mnie zna, to po prostu to tym bardziej zmienia zdanie takie, które na początku mógłby mieć na mój temat, prawda? Nie ma problemu, więc spotykam się wszędzie z uznaniem. Na poziomie akademickim, kiedy studiowałem, też rozmawiałem z ludźmi z wyższym wykształceniem, też nie miałem z tym jakby problemu, prawda? Nie ma problemu tak naprawdę. Problem tworzymy właśnie nie zdając sobie z tego sprawy, kim naprawdę jesteśmy, nie? Czy uwierzyć w bajkę, którą nam zrobiono, żyć według jej zasad, czy stworzyć własną, wspólną, nową, ciekawszą, wspanialszą i taką, która da nam satysfakcję. Dzieci nam będą pluć w twarz i wnuki, jeżeli czegoś nie zrobimy. To jest to pokolenie. Żyliśmy tu, żyliśmy tu, możemy wyciągnąć właściwe wnioski. Zróbmy to. Sprzeciwmy się. Dlaczego nie wychodzimy na ulicę? Dlaczego Kościół nie wychodzi na ulicę i nie protestuje przeciwko wojnom? Dlaczego? Dlaczego spotykają się tutaj Żydzi, prawosławni i na przykład na takim spotkaniu kiedyś i tutaj Kościół katolicki, przedstawiciele, i kiedy się pytam, że może w każdym miejscu może się zacząć rewolucja, może to być Przemyśl. Tu mogą się nagle zacząć ludzie modlić, prosić o pokój, zbierać się, obojętnie gdzie, to nie musi być Nowy Jork, Warszawa, nie musi tego zwołać przewodniczący Solidarności, przewodniczący PiSu, czy ktokolwiek. To Po prostu musimy to ogarnąć, nie? I wyjść z tą inicjatywą. Oni mi powiedzieli, jeszcze będzie czas na takie modły. Czyli co? To było ze 2-3 lata temu. Czyli jeszcze dla nich jest czas na takie modły, tam się ludzie dalej mordują, ludzie nie wychodzą, taka grupa wielka chrześcijan. Dlaczego nie mieliby wyjść? Dlaczego protestuje się przeciwko aborcji, a przeciwko codziennemu wyrzynaniu ludzi się nie protestuje, bo to się uważa za jakąś normę, że tak niby jest. To jest ta logika właśnie, nie? Ta idea czyjaś dziwnie nam wbita, jesteśmy w kilku miejscach złamani i podążamy tak, bo taka jest prawda, ale taka prawda nie jest. Według mnie na przykład i wielu ludzi, z którymi się spotykałem. Chcę to zmienić. Myślę, że jestem do tego jeszcze raz, powiem, upoważniony. Mam właściwą perspektywę. Zresztą to, że tu siedzę, jest najlepszym na to dowodem tego, że coś trwa, coś się kontynuuje, a ja mam wsparcie społeczne. Nie? Ja bym tu nie siedział, gdybym codziennie dostawał po głowie, gdyby wszyscy za mną pluli. Nie. Ja mam właśnie więcej, co najmniej powiedzmy z 90, nie wiem, 9% pozytywnych reakcji. Oczywiście zdarzają się takie przykre, idiota, wariacie, ktoś mnie tak chce szturchnąć, patrzy na mnie, jakby mnie chciał zabić na przykład, nie? No są takie pojedyncze sztuki, ale tacy są zawsze. Nie wszyscy kochają pana Kaczyńskiego, nie wszyscy kochają pana Tuska, nie wszyscy kochają, nie wiem, pana Dudę, czy kogokolwiek, Kukiza i tak dalej.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.